Witam Państwa bardzo serdecznie. Miro Wilewski, dzień dobry. Ostatnio e, bardzo dużo podziało się w ruchu ojcowskim, w ruchu rodziców, e, w ruchu wszystkich, którzy mają na sercu dobro naszych dzieci. E, dlatego postanowiliśmy e, skonsolidować cały ruch rodziców, cały ruch ojcowski e, i e, zjednoczyć wszystkich tych, którzy walczą o to, o co walczą inne rozbite grupy ojcowskie, grupy rodziców, grupy tych, którym na sercu leży dobro naszych dzieci. W naszej grupie nie będzie niesnasek, nie będzie kłótni, nie ma takiej możliwości. Nasza grupa ma być scalona, skonsolidowana, ma być wielka. Tak samo jak wielki jest problem. Problem dotyczy ludzi od morza do morza. Jest to problem również przemocy instytucjonalnej. Problem przemocy państwa wobec rodziców, którzy pragną, którzy chcą opiekować się swoimi dziećmi, a nie mogą ze względu na różne opcje polityczne, na różne działania, niekoniecznie zależne od nas. Dlatego postanowiliśmy zaprosić wszystkich rodziców, którym zależy na tym, żebyśmy byli wielką siłą również polityczną. I będziemy. Był taki kraj kiedyś w Europie, który był najsilniejszym krajem na kontynencie. Potrafił prowadzić wojny z trzema wrogami naraz, tak samo jak my to robimy. Składał się również z wielu narodów, opcji, z wielu nacji. Tak samo jak wśród nas są zarówno walczące ojcowie, walczące mamy, walczące ciocie, wujkowie, babcie. Wszyscy walczymy o nasze dzieci. Ale pamiętajcie, że to my jesteśmy suwerenami tego kraju. I to my decydujemy o tym, jak mają być wychowywane i kto ma opiekować się naszymi dziećmi. Jesteśmy rodzicami. Wszelka władza pochodzi od rodziców.
Zapraszamy wszystkich do grupy, która zjednoczy tych, którzy naszymi dziećmi chcą się opiekować i którzy chcą, żeby przyszła Polska wyglądała tak, jak my sobie tego życzymy. Zapraszamy do naszej grupy. My nie musimy być dzielni, bo dzielni jesteśmy na co dzień. My mamy być niezwyciężeni. Rzeczpospolita Obojga Rodziców.